Zobaczcie, co się tutaj dzieje teraz.
Tutaj.
Ale cały.
Przyszedł klient z alkoholem.
A co? A pół lubisz?
Natasza Bukowianka.
Nie żaj.
Ładuj, Natasza. <laughs> O, jak tam?
Pół, a pół to nie robota, tylko cały. O, zobacz, widzisz?
O!
Jak posmakowało?
O!
Oczeń kus.
Najlepszy oficer operacyjny to taki, który pije z petentem. <laughs> Misia tam popiteczka.
Nie potrzeba.
Oranżatka tutaj, zapraszamy.
No. I gro.
No właśnie. Dobra policja pije z obywatelami.
Tak jest.
Jeśli kochacie nieoczywiste kierunki, pyszne jedzenie i stare samochody, to ten kanał powstał właśnie z myślą o Was. Nie znajdziecie tu all inclusive. Będzie szczypta humoru, wiele ciekawostek i zapraszamy do wspólnej podróży. No to dzień rajdu. Oklejamy nasze ustrojstwo. Zobaczcie, jakie tu się dzieją rzeczy.
Tak jak teraz?
Tak jak teraz, klej. Bardzo ładnie. No to dojeżdżamy. Prawda, misia? Jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy, tak. Teraz ciekawe. O, chyba tu, zobacz, zobacz.
Dzień dobry. No to przez bramki wjeżdżamy. Mili panowie, pozdrawiamy wszyscy.
Pozdrawiamy. KajGo.
O właśnie, już tutaj robimy zbliżonko. O, trzeba wspierać. Słuszne, a zobaczcie, jakie mamy logo.
I numer słuszny.
Sierp i młot.
Towarzysze, towarzysze.
Towarzysze jadą podbijać Berlin.
Dla dobra.
<clears throat> Następne logowanie pod Bramą Brandenburską.
Tak się prezentuje nasz dyliżans. Zrobiliśmy na razie show. Lecimy dalej. Może coś fajnego z tego wyjdzie. Zobaczcie, co dostaliśmy. A co to takiego w środku jest?
Tutaj wszystko to, co jest tutaj wystawione, kubeczki.
O, mamy kubki na browar. Oczywiście wtedy, gdy się nie jedzie autem. Ale ponoć sowieccy policjanci mogą. <laughs> Zobaczymy.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy.
Koszulką idziecie do samochodu.
A tu dostaliśmy
To ostatni punkt rejestracyjny.
coś takiego.
Dzień dobry, pozdrawiam serdecznie pana który tutaj
To się za szybę tylnią wkłada, że jeśli auto działa, to jest ok, ale nasze auto to będzie SOS.
SOS.
No bo to na pewno coś odpadnie.
sympatycznie
A tu zobaczcie, tutaj jest dyplom dla nas. Ponoć ważny.
No, najważniejszy, do podbicia na mecie.
O, na mecie będziemy podbijać. No, mam nadzieję, że dojedziemy. Zobaczcie, jaka fajna rzecz. To jak nam coś odpadnie, jak wał odpadnie, to tu będziemy mogli, przykleimy sobie tą taśmą go.
Potem wam powiemy, co jest dokładnie.
O! Trytytki, żeby przyczepić skrzynię biegów, jak odpadnie. Pasuje. A to najważniejsza rzecz. Magnesik. Przyczepimy sobie na naszą lodówkę. Może drzwi nie odpadną od kolejnego.
I dzięki temu, że się odbył Złombol w tamtym roku.
A zobaczcie, co żeśmy dostali.
To prawda, że już tyle mamy zapisów, ale cały czas wspieramy.
Tutaj mamy bardzo dużo giftów. Tu mamy naklejeczki.
Współpracujemy z biurem podróży więc wszystko jest full wypad i full profesjonalnie.
Tutaj mamy dyplom. Tutaj mamy... A co w tym jest?
No jak sobie to policzyć łatwo, to każdy dzieciak to jest ponad 2000 zł na wyjazd.
A, tu mamy jakieś książeczki, bluzeczki, cała reszta. A to są ważne rzeczy tutaj.
Także no tutaj ponad 800 tysięcy już jest jakby zainwestowane, bo trzeba powiedzieć na ten głosio, no to jest inwestycja.
Zobaczcie, bo tym sobie przykleimy coś. Tu będziemy wykrywacz nieszczelności. O, to nam się przyda, to już jest potrzebne.
Czyli i wspomnienia, i no całokształt.
Zmywacz do hamulców też się przyda.
Znaczy ja w ogóle twierdzę, że to jest bardzo sprytne rozwiązanie, które wymyśliliście z Marcinem, żeby jakby pompować dzieci, które później zapracują na wasze emerytury i renty, więc to jest fajne takie, <laughs> że tak powiem, wypracować sobie kadry, które później będą wykuwały PKB, które będzie przelewało się na wasze ZUS-owskie konto w postaci emerytury i renty.
O, silikon. O, silikonem to tu na pewno coś będzie ciekło zaraz, to poradzimy sobie. No to co? Nasz numer startowy 385. Zaraz kleimy.
To sprytne było rzeczywiście.
Zobaczcie, jakie fajne rzeczy mamy.
Albo kostkę na podwórko.
Będziemy zaraz to kleić,
Dobrze, to jeszcze nie odsyłajmy się może rzeczywiście do pomników nagrobków.
ale mamy naklejek.
I wtedy Strzegomi oni to wykuwają, wyrabiają i wysyłają w Polskę, tak?
Całe auto wykleimy. Nadal będzie fajny, nawet fajniejszy.
Na świat. I ten oto młodzieniec, podróżna w sensie, bo to wiesz, ja zawsze to od razu przekładam na kilometry, które masz do pokonania, więc z jaką prędkością się przemieszczasz?
Patrzcie.
Wczoraj zrobiłem 300 km 8 godzin, czyli to wychodzi jakieś około 35.
1 040 000.
No, tutaj zobaczcie.
Cały czas rośnie, więc jesteśmy bardzo wdzięczni i szczęśliwi, że tutaj możemy być.
Pan jedzie czymś takim, to jakaś tuła ruska.
Złombol jest cudowny, ekipa jest cudowna, wszyscy jesteście cudowni i jakby to, że możemy wspólnie zbierać środki dla dzieciaków, nas łączy i myślę, że
Zaczynamy z pierwszego rzędu. Tam nasza ładzioszka, a tu Tatiana sobie robi zdjęcia.
Będziemy to jeszcze dzisiaj kilka razy powtarzać, bo pewnie tutaj rotacja uczestników będzie cały czas.
Zobaczcie, to jest dobre. Na przypale albo wcale. Zgadzamy się z tym całkowicie. Powiem wam, że takiej gruziarni w jednym miejscu to nie widziałem. Ale fajny temat. Tutaj jest jeden kolega,
Spróbuj. Może
2, 3?
któremu chyba opalenizna nie straszna.
Nie, działa. Tak, moja babcia dużo coś mówiła, miała bardzo dużo ciekawych powiedzeń.
Powiem, że gruzowisko dobre. Obyśmy my dojechali. Ale fajnie. Nawet szatan przyjechał. Lucyfer. Kolejne gruziczki.
Marcinie, zanim zaczniesz licytować,
A tu złombole już były. Popatrzcie.
ściągnij może Piotra albo Krzysztofa, żeby stali tutaj, żeby się do nich ludzie zgłaszali właśnie po licytacji i...
Prawie cała Europa. Gruzji brakuje.
<laughs> Dobra, to jak Marcin wygra.
Gruzja by siadła. Zobaczcie jedną rzecz.
To lecisz do Chicago na Złombola edycja amerykańska?
Naprawy doraźne.
My z Tomkiem kiedyś, jak przyszła mi się wypłakać w ramię, to powiedziałam, wiesz, ja mam takie marzenie z Marcinem, żebyśmy kiedyś nasze złombole tam pociągnęli i pojechali.
Kolega montuje kierunkowskaz profesjonalnie. Zobaczcie, jaka precyzyjna praca. Ach,
I w sumie mu obiecywałam, że tak za 4 lata to będzie i
jak strojenie bomby atomowej.
W tych Stanach Zjednoczonych, wiecie, czy to są gotowi na taki spektakularny sukces jak Tomek Wena w bluzie z pierwszej edycji amerykańskiej, hasający po ulicach Chicago.
To minister Leszek będzie po Chicago.
Minister Leszek, ubierz ministra Leszka?
Leci z nami, mechanik musi być.
A nie, mechanik musi być dokładnie. Dobrze, to 2000 po raz drugi, jeżeli nie widzę sprzeciwu na sali.
No, mamy 20 minut do startu. Złombol zebrał 2 miliony złotych prawie.
widzimy na bieżąco przez Szupomaga i przez KajGo.
No i generalnie, wiecie co najśmieszniejsze? Dawaliśmy wywiad do TVP Info i będziemy w Teleexpressie. Dobry fan, co?
Rodzaju
Polska Telewizja Narodowa przyszła po wywiad do ruskich trolli.
oczywiście za 20 minut.
Masakra. Hałasujemy! Hałasujemy!
Bardzo pięknie, jak pięknie możemy sobie uczcić 18-lecie. 18-letni Złombol, Złombol dorosły, dojrzały, Złombol, który wychował, myślę, już bardzo wiele osób, nauczył ich dobroczynności, nauczył ich robienia dobra, nauczył ich dzielenia się tym, co się ma, z innymi, którzy tego nie mają, którym trzeba pomóc, którym trzeba ich ludzi, którzy jak coś robią.
I jedziemy. Zobaczcie, co się tam dzieje.
Kurczę, jak to pięknie, kolorowo wygląda.
Lubliny wyjeżdżają.
Coś kamerką tam nakręcisz, Grzesiu, ładnego?
Zaraz startujemy.
Babol, nakręcisz coś ładnego, to bardzo się cieszę.
Będziemy mieli prawie 800 załóg.
Jakiż on jest uśmiechnięty, ten babolek. Proszę bardzo.
Naprawdę ostro.
I bardzo ładnie zawsze uśmiecha się do kamer, do ludzi, więc wiecie co. Tak właśnie trzeba robić. Jeszcze przykład. Bądźcie jak Paweł, uśmiechajcie się do siebie. To oznacza, że jest bardzo dużo załóg, co oznacza, że jest bardzo dużo na koncie. A to biorąc pod uwagę, że bardzo dużo pomocy. Pomocy dla dzieciaków, chorych dziecka, pomocy w takim psychologicznej jest no, w dzisiejszych czasach tak jak mówię, to bardzo ważną rzeczą. Pomocy dla zapuszczoną już młodzieży, tej nie bardzo nie mają dzięki, że mają pomoc
Wszyscy nas chyba wyprzedzają. Nasza fura z przyczepką nie daje rady. A tu z przodu ładny Lublin.
Już po cywilnemu. Koledzy tutaj, koledzy siema. Zobaczcie, awaria, tutaj drużyna A jest. Zobaczcie, co się kolegom stało.
No to akurat już jest włożone, ale wyleciało i
Podczas jazdy w żuczku wyjechała półoś. Jak się zastanawiacie, jakie rzeczy zdarzają się na Złombolu, to na przykład takie. No właśnie, chłopakom wyjechało koło w bok. Zapaliło się łożysko. Żuczek ogólnie sprawia wrażenie całego. Więc...
My cały czas mamy nadzieję, że jeszcze pojedziemy jutro, gdzieś to ogarniemy.
Tak? Nie no, a macie ktoś, żeby pomógł?
Tak. To znaczy mamy tak.
Czy luz? Przyjedzie półoś druga.
Przyjedzie na razie laweta z zakładu mechanicznego, który ma też sklep.
A. Tak?
No i jakoś może się uda coś.
O. No widzicie.
Zobaczymy. Mamy nadzieję, że jeszcze pojedziemy dalej.
No, kibicujemy kolegom jak najbardziej. My oczywiście musimy się zatrzymać. Koło piękne, krzywe. No upartego też z bola trytytki dali. Na trytytki poskładać jedziemy. Będzie dobrze.
Trochę go wsunąłem, ale dalej się nie da, bo zgięte jest.
No, życzymy miłej.
Cześć, dzięki.
No, powodzenia. No to ustaliliśmy. Będziemy pomagać kolegom. Do serwisu do żar podrzucimy. Po nową półoś do żuczka. Kolega wsiada i jedziemy. Miejmy nadzieję, że kolega dojedzie do Oslo. Musi, musi. No, witamy wszystkich z parkingu dla ciężarówek pośród niemieckiej głuszy. Pokażemy Wam, w jakich warunkach spędziliśmy pierwszą noc. Tu przyczepa pełna naszych darczyńców. Dużo reklam.
Musi być. Teraz wchodzimy do środka. Pokażę Wam, jak żyjemy. Tu po prawej mamy wodę. Tu mamy taki fajny guziczek w podłodze, którego jak wciśniemy, to się dzieją takie tajemne rzeczy. Tu mamy palniki. To są takie osłony przeciwko tłuszczowi, więc to jak się smaży, to żeby nie wszystkiego nie zapieprzyło. Tu mamy wodę. Tu mamy lodóweczkę. Na górze mamy fajne, piękne półeczki, na których kładziemy jakieś różne bibeloty. Łóżeczko. To łóżeczko oczywiście wiadomo, że ono jak się zdejmie te gąbki, to tutaj powstają takie dwa siedzenia po dwóch stronach i tam się montuje stół. Więc tu normalnie się siedzi, to jest całkowicie użyteczna rzecz. Tu mamy szafkę na ciuchy, nasze uniformy sowieckie. Telewizornia, jak żeby inaczej, bo w końcu jest euro. Daszek z klimatyzacją, podnoszony, opuszczany. Więc ogólnie mimo małej przestrzeni całkiem fajnie. Bardzo wygodnie można się tu wyspać, naprawdę. Bardzo wygodne siedzenie. Łóżeczko, pierwsza klasa. Polecamy. No to wylądowaliśmy w centrum Berlina. Zobaczcie, obok czego zaparkowaliśmy. Ta jedynka, jaka ładna. To co? Wskakujemy w nasze służbowe ciuszki i lecimy pod Bramę Brandenburską. Trzeba powiedzieć, że my jesteśmy wykręty, bo maszerujemy właśnie ulicami Berlina w dobrych strojach. Zobaczymy, jak pod Bramą Brandenburską zareagują. Spojrzenia niemiaszków są bezcenne.
I kamerować?
Powiem, że ostatnio policja nas teraz minęła. Powiem szczerze, że popatrzyli na nas, zawahali się mocno, ale nie zatrzymali. Też pewnie myślą, że my to jesteśmy jacyś tam Ruscy na szkoleniach, wymianie, coś tam, no nie.
Bo mogłaby być lipa.
No mogłaby być lipa taka międzynarodowa i to wiecie, szacun musi być. Idziemy w paszczę lwa łapać reakcję ludzi.
Mamy euro, więc z każdego kraju jest tu trochę ludzi. Co prawda spojrzenia
Bezcenne.
niemiaszków są bezcenne, naprawdę bezcenne. Tu każdy się patrzy. Zobaczymy. Idziemy trochę poszorować tutaj po placu przed Bramą Brandenburską. To jesteśmy na niemieckim euro w sumie. Idziemy.
Idziemy.
Powiem szczerze, że robimy robotę terenowo, co by tu nie mówić. Reakcje ludzi są przepiękne. Na razie bez hejtu, ale jest zdziwienie na pewno. Idziemy ponagrywać. Powiem wam, Sowietów nie było tu 80 lat.
Ale już są.
Ale już są. Popatrzcie, jesteśmy.
Dotarliśmy na razie bez stresowo.
No. Bezcenne selfie spod Bramy Brandenburskiej w ruskim mundurze. O to chodzi. Pani porucznik? Jak się podoba w Berlinie?
Pozdrawiamy z Euro.
No, pozdrawiamy z euro. I lecimy do Kopenhagi. A tu mamy niemiecki parlament. Pasujemy tu? Jak myślicie? No, ciekawie. My tu gadu gadu, a brzuszki puściutkie, więc zjemy lokalne niemieckie danie narodowe. Kebab. Z czym wam się kojarzą Niemcy?
Ciekawe, czy otwarte.
Z kebabem. Na pewno z kebabem. Maszerując sobie na lokalny niemiecki przysmak, jeszcze trafiliśmy na resztki muru berlińskiego. Ponoć 99% oryginał. Sowietów to jeszcze pamięta. Pamięta. I co, Natasza? Zajadasz się teraz przepysznym, lokalnym niemieckim daniem, zwanym kebabem.
Głód zapukał do brzuszka.
No.
Mamy kebab na talerzu z sałatką, frytkami, ayran. Bardzo lubimy.
O, ajranik, ajranik bardzo dobry.
I kawa po turecku.
No właśnie. No to bon appetit, przyjaciele. Zdróweczka, my bezalkoholowo jutro pijemy. Wiecie, nasz kanał nigdy miał nie być poprawny w żaden sposób, ale Zachód jest pełen zepsucia. Naprawdę mi nie przeszkadza. Ja nic do tych ludzi nie mam. Naprawdę, ale Po co to wszystko wieszać? Niemcy, Unia, LGBT. Po co to? Po co się tym obwieszać wszystkim? Wystarczyłaby niemiecka. Ale odwaliliśmy lipę. No właściwie to ja. Trochę się przypaliło nam kółeczko, bo nie złożyliśmy. Ale takie życie. Odwaliliśmy. Lecimy dalej. No to misia do celu ile mamy? Do Kopenhagi 450, więc do celu 1000. Na jutro musimy dojechać. Ciekawe, czy się uda. No to pod Flensburgiem ciekawe spotkanie. Na parkingu spotkaliśmy trochę chłopaków. Czyli to mamy załoga 420. Czymś takim. Tak, to słynny motor, który lubił szczelkę zgubić. <laughs> To Polonez, a to siła OHV polskie. Miejmy nadzieję, że dojadą. Jak tam chłopaki? Bez awarii. Na razie.
Odpukać?
No 20% ludzi chyba nie dojedzie.
Nie, nie.
Tak na oko, tak na razie wygląda.
Nie no. Wszyscy mają dojechać.
No inaczej nie, kiedyś na pewno. To nie, to z tym się zgadzamy całkowicie. No to mówię, dalej się widzimy na następnych stacjach i oby jutro na bibkę na wieczór zdążyć.